Drodzy winopijcy, dzisiejszy odcinek na wasze wielokrotne prośby na temat edukacji o winie.
Czyli jakie kursy, gdzie, za ile i czy warto. Oglądajcie.
Iza, ty jesteś wyedukowana w tematach winnych.
Słucham.
Ja wam zdradzę, że ja nie mam żadnego kursu zrobionego. Jedyne co, to chodziłem na takie bardzo różne, ale bardzo fajne również degustacje komentowane i to jest świetny sposób. Byłem też na jednym takim kursie super takim wstępnym, ale to nie był żaden y, zdefiniowany jakiś taki kurs według jakiegokolwiek programu, tylko po prostu ktoś sobie robił kurs takiej podstawy o winie.
Mhm, mhm, mhm.
Warto chodzić na takie rzeczy, jeżeli chcecie coś y, zacząć, liznąć troszeczkę na temat wina.
Mhm.
Bardzo fajne, dużo ludzi się poznaje, y, swobodna atmosfera, można sobie pogadać o winach, dużo dobrego wina się napić. Szczególnie fajnie jest to y, zrobić w formie prezentu, na przykład dla mamy, dla wujka, dla cioci, dla taty, dla znajomego, jeżeli lubią wino. I na przykład można ich wysłać do Izy, tam się ludzie świetnie bawią, mogą y, się ubzdręgolić na winku, że hej. Bo tam dużo win można się napić, nie? Ale, ale to jest super okazja, żeby po prostu taki fan, no, fajny wieczór przy winie i jeszcze w dodatku można się naprawdę napić, no.
Tomek? Można, <laughs> tak.
No, jest, jest super, dobra, no.
I dowiedzieć czegoś. Nie, bo dobrze, ale miałaś powiedzieć na serio, że z moich kursów można naprawdę się czegoś dowiedzieć, no nie tylko ubzdryngolić i wiesz, i wiesz.
Ale no można, oczywiście. Nie, ale można, można, można.
Nie tylko ciotka, ale też no, normalni ludzie przychodzą i na przykład przychodzą na dziesięć, wiesz, takich degustacji, a potem dopiero robią kursy, o których zaraz powiem.
No. Nie, no ja wiem, bo, bo to jest, model jest generalnie taki, że możecie tak albo pójść tak jakby do szkoły o winie i idziecie jakimś tam tokiem nauczania, kolejne klasy zdajecie, albo po prostu sobie chodzicie na wybrane dla was ciekawe tematy. Pójdę na Rioję, pójdę sobie na Furminta, pójdę sobie tam na wina, nie wiem, z, z Portugalii, albo dziwne, albo naturalne, albo cokolwiek innego.
Dziwne.
Bardzo fajny sposób na poznawanie różnego rodzaju win, ludzi, ale tak jak mówię, no jest fajne, bo jest super tam atmosfera. Po pierwszym kieliszku wszyscy się dobrze bawią, jest, jest to takie spotkanie towarzyskie.
Tak, bardziej towarzysko, tak. Tak.
Versus te kursy, o których Iza zaraz opowie, które są jak pójście do szkoły, która uczy o tematyce wina, bo wiele osób, które przechodzi przez te kursy, ostatecznie wybiera to jako swój zawód, czyli idzie potem właśnie i zostaje na przykład sommelierem, albo nie wiem, pracuje u importera, tak, albo w restauracji, yy, czy też nawet mając własną restaurację, tak, ma już większą wiedzę o tym, co zamawia.
Mhm. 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 Dokładnie. W sklepie specjalistycznym. Mhm, dokładnie.
No więc opowiedz nam o tych kursach, no.
<laughs> No więc y, z jednej strony ja serdecznie zapraszam na moje y, oczywiście degustacje, a z drugiej strony, jeżeli jednak macie takie poczucie, że chcielibyście pójść na kurs i zakończyć ten kurs egzaminem i później mieć dyplom, a potem się zapisać na wyższy kurs i wyższy, i wyższy i lubić taką systematykę, a na koniec dyplomy i takie, słuchajcie, dostać takie wpinki, które mówią, że znacie się na czymś i generalnie
Mądralo. Powiesić sobie dyplomy za biurkiem tam na ścianie, wiecie. To jest fajne, bo tą wpinkę można sobie nosić potem i ludzie wiedzą, tak jak tak flagę albo coś.
można sobie tutaj nosić, tak. To słuchajcie, to polecam wam.
I tak ludzie się dziwnie na was patrzą, wtedy idziecie ulicą, oni tak.
Więc możecie się zapisać na kurs zorganizowany przez szkołę, która jest e, szkołą istniejącą w aż siedemdziesięciu krajach na całym świecie.
Mhm.
I ona się nazywa, przeczytaj mi to ładnie tam po angielsku.
Wine and Spirit Education Trust.
Dokładnie. Mówimy na to W S E T po polsku, po prostu w skrócie, W S E T.
Mhm.
E, uh-huh.
W S E T. Mhm.
I w Polsce możecie zrobić trzy poziomy tej szkoły.
Mhm.
W S E T jeden, W S E T dwa i W S E T trzy. I mogę Wam kilka rzeczy powiedzieć o tym, jak wyglądają poszczególne te wsety. W S E T jeden to jest takie krótkie wprowadzenie do świata wina. Kosztuje to dwa dni.
Właściwie co, jeden dzień, dwa dni? Dwa dni.
Dwa dni po cztery godziny, nie, dwa dni po osiem godzin. Tak, to jest taki weekend, tak, taki weekend.
Aha, czyli taki weekend. Weekendowy. No to fajne, bo to taki weekendowy kurs.
Ja też czasem, tak, ja często czasem prowadziłam i często to właśnie wyglądało, że, że, że ja to prowadziłam, dokładnie.
Ty to prowadziłaś? Ale w sensie, że ty masz taką wiedzę?
Tak, znaczy nie wiem, wiesz, no jakoś tam wychodziło.
Kosztuje tu tysiaka w każdym razie, mniej więcej, no.
No. Płacicie tysiaka, macie dwa dni zajęć. Pamiętajcie, że na koniec, żeby dostać właśnie taki znaczek, taką przypinkę, to trzeba zdać egzamin. Na poziomie jeden to nie jest trudny egzamin, on jest tylko i wyłącznie, słuchaj, testowy, więc zaznaczasz odpowiedzi, tak?
Mhm. Okej. Pisemny taki, tak. Mhm.
I to jest bardzo krótki test. Robi się go dosłownie, ten test, większość ludzi z egzaminu wychodzi po piętnastu do dwudziestu minutach.
Okej.
To są takie, słuchaj, to jest tak cudowne wprowadzenie, które trochę ci ogarnia tą twoją niewiedzę na temat wina.
No ale to jest fajne podstawy takie. Mhm. Czyli następnym razem wtedy, jak idziecie do restauracji, to przynajmniej się będziemy czuli troszeczkę bardziej komfortowo, jak podejdzie do nas sommelier i zacznie nas pytać o to mniej więcej, co byśmy chcieli się napić, tak?
Mhm. Tak, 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 bo zrozumiemy to słownictwo, tę kwasowość, taninę i tak dalej.
Mhm.
Um, trochę zrozumiemy, jakie są szczepy świata i jakie są różnice.
Że tam beczka czasem, że coś, jakieś takie tam.
O, właśnie, tak, tak, tak. Ale potrzebujemy dwójki, żeby mieć taką pewną swobodę w poruszaniu się po etykietach, wiesz.
Mhm. Okej.
Żebyś naprawdę wiedział, że, nie wiem, Châteauneuf-du-Pape smakuje tak, a Côte du Rhône smakuje tak, a Sancerre jest zupełnie inny od Pouilly-Fumé.
Okay. Dobra. A dwójeczka to jest jaka inwestycja czasowa? Ile dni?
E, dwójeczka to jest mniej więcej siedemnaście godzin, sześć spotkań.
Okej. Czyli to, tak, bo to jest kilka weekendów tak naprawdę.
No to już jest inwestycja trochę czasu. Tak, tak. Albo w tygodniu, wiesz, no to też może być jakiś wieczór w tygodniu, więc to zależy.
To prawda. Mhm.
E, także jeżeli to jest na przykład jedno spotkanie w tygodniu, no to wiesz, masz aż sześć godzin, sześć tygodni inwestycji twojego czasu.
Mhm. Mhm. Ale to już jest inwestycja też kasowo większa, nie?
No i
Bo tam dwa i pół gdzieś tysiąca, zależy jakie wina będą, ale około dwa i pół tysiąca.
tak. No. Tak.
Natomiast jeżeli na przykład jest, pracujecie w gastronomii, jesteście kelnerami i chcielibyście pójść w kierunku sommelierstwa, to, to jest fajny wstęp, bo już po dwójeczce ogarniacie na tyle, że można, możecie, bym powiedział, przy stoliku doradzać w temacie wina.
Mhm. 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 A na pewno, jeżeli jesteście po prostu winopijcą, to znacznie łatwiej będzie Wam wybrać wino z półki, zrozumieć etykietę, czyli czytacie etykietę, widzicie Tokaj pięć półtonoż i Wy wiecie, co po prostu kryje się za tą etykietą.
Okej. Mhm.
To jest cel dwójki.
Czyli łatwiej jest też czytać na pewno kartę win w restauracji, łatwiej będzie coś wybrać, dobrać pewnie do jedzenia już, tak, no bo to już jest na tyle, na tyle intensywna edukacja, że pewnie jesteśmy w stanie dobierać sobie wino do jedzenia i tak dalej, pairingi i ten.
Tak. Tak. Mhm. Mhm. Tak. Dobrze, że o tym powiedziałeś, bo we wsecie zawsze, to jest ciekawe. Pamiętajcie, że we wsecie to jest Zajęcia z W S E T a wyglądają tak, że nie tylko uczycie się z takich książek, zaraz Wam pokażę tą książkę, ale ona jest jeszcze pokreślona przeze mnie tutaj, jak się uczyłam kiedyś, ale, <laughs> ale we W S E cie się również degustuje.
Tak.
Na każdych zajęciach się degustuje, także tak.
Nie, nie można jeździć samochodem do nich. <laughs>
I są również zawsze jedne zajęcia na, na dwójce i na trójce. Już są zajęcia z, tak jak powiedziałeś, łączenia wina z jedzeniem, czyli poznajesz takie podstawowe zasady łączenia wina z jedzeniem.
Super.
I potem jest trójka.
Dobra, ale poczekaj jeszcze po dwójce.
No.
Yy...
Egzamin.
Jest egzamin też, ale on jest też tylko teoretyczny, czy też...
Jest egzamin. On jest tylko teoretyczny również, czyli to znowu jest egzamin, który jest testem wielokrotnego wyboru, trudniejszym.
Czy... Dobra, cały czas. Mhm. Mhm.
Trudniejszym i musisz mieć zdawalność na poziomie chyba siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt procent w ogóle musisz dobrze odpowiedzieć, żeby, żeby...
Dobra. Mhm. Ale dwójeczkę się raczej zdaje chyba, nie?
Dwójeczkę się raczej jeszcze robi.
Trochę trzeba się przyłożyć, ale raczej się daje radę.
Tak.
Dopiero trójeczka jest już taka intensywna i dużo osób się trochę boi, bo może nie zdać, tak?
Mhm. No to jest trudny egzamin i em, nawet niektórzy sommelierzy, którzy już pracują w restauracjach, nie zdają go albo czasem mają kilka podejść, no bo tutaj już jest znacznie bardziej to skomplikowane. Mamy aż trzydzieści godzin spotkań.
Mhm.
Em, to jest książka, ona wygląda na nie aż taką grubą, em, natomiast musisz wiedzieć, że egzaminy do W S E T a są bardzo specyficzne, dlatego że masz wrażenie, że mogą cię spytać o absolutnie każde zdanie z książki.
Każda rzecz, okej, po prostu cokolwiek, tak?
Em, oraz e, egzaminy wyglądają tak, em, i tak, słuchajcie, tu jest tak, tu jest o winifikacji, o prowadzeniu winorośli, o najróżniejszych szczepach bardziej i mniej znanych, o y, najważniejszych regionach winiarskich w najważniejszych krajach winiarskich.
Mhm. Może czegoś się nauczę. Mhm. Mhm.
Um, Równocześnie też jest trochę o podawaniu, serwisie wina i tak dalej, i tak dalej. Natomiast ogólnie pamiętajcie, że W S E T to nie jest um, kurs dedykowany sommelierom, bo dla sommelierów są inne kursy.
Mhm, okej.
Ale o tym możemy zrobić oddzielny odcinek, na przykład z Adamem Pawłowskim, który jest master sommelierem, ponieważ W S E T jest dla, dla ludzi, którzy interesują się winem, którzy pracują w winie.
Tak, mhm. Amatorów tak jakby trochę, tak?
Wiesz, to też nie do końca, no bo masz W S E T trójkę, który już zdecydowanie nie jest dla amatorów, a to jeszcze nie jest ostatni poziom, więc nie, to zupełnie nie jest to, tylko
Mhm. No tak. Tak, i, i, i w set trójka kosztuje gdzieś trzy i pół chyba tysiąca mniej więcej.
mhm.
I co mówisz, że trzydzieści godzin, czyli to już jest pewnie z osiem dziesięć spotkań pewnie takich trzygodzinnych, tak.
trzydzieści godzin. Tak, jakoś tak, tak. Czyli poświęcasz jednak około dwa i pół miesiąca yy, plus bardzo dużo nauki.
Plus bardzo dużo nauki takiej e, czytania, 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 wieczory bez Netflixa, e, bez H B O, bez ten, tylko czytanie, czytanie, czytanie.
Bardzo, tak. Bez życia w ogóle rodzinnego.
Ale za to można dużo wypić.
Yy, można. Znowu. I teraz, o, właśnie. I tutaj, słuchaj, nie tylko pijemy yy, i nie tylko degustujemy i w ogóle degustacja się odbywa, jest taki klucz degustacyjny, wiesz, że, że, że masz taki, tak, taki klucz po prostu specjalny degustacyjny.
No, ale... Okej, tak. No tak, rozumiem, że już wchodzimy w taki, tak, model, tak, tak.
Um, ale na przykład na egzaminie masz już tutaj nie tylko test.
Mhm.
Na egzaminie masz również degustację w ciemno dwóch win, które musisz opisać zgodnie z tym właśnie wsetowskim kluczem degustacyjnym i Taką dostajesz malutką książeczkę z pytaniami otwartymi i to jest to, co spędza sen z powiek wszystkim, którzy...
Okej. Mhm. Mhm. Tak. Okej. I piszesz po prostu.
I piszesz po prostu, i teraz kolejna rzecz ważna, którą muszę tu powiedzieć, o ile jedynkę i dwójkę uczysz się po polsku, pytania testowe są po angielsku, ale one są z odpowiedziami, więc wasz angielski, jeżeli jest biernym, dobrym angielskim, to bez problemu sobie poradzicie.
Mhm. Tak, nie jest to. Okej, dobra. Mhm.
To trójka, zajęcia już są prowadzone po angielsku, bo muszą być, ponieważ masz pytania otwarte, na które musisz po angielsku odpowiedzieć.
Mhm. Okej. Czyli jakby już angielski jest wtedy w trójce wymagany.
I tutaj tak, tak.
A powiedz mi, jakiego miałaś wseta, jak sprzedawałaś Prosecco z kija?
Jak sprzedawałam Prosecco z kija, to zaczynałam dopiero, więc pewnie jakiegoś dwójeczkę robiłam, jak sprzedawałam Prosecco z kija, bo ja nie robiłam jedynki nigdy, od razu sobie poszłam na dwójkę.
<laughs>
Ale teraz jeszcze jest ważna rzecz.
No dobra. A ja do tej pory nie mam ani jedyneczki, także.
Ale słuchaj, nie musisz, bo właśnie, no wiesz, to nie jest konieczne, ale są ludzie, którzy lubią się uczyć i zdawać egzaminy. I później jeszcze, jeżeli chcecie iść dalej, to jest jeszcze czwórka, um, tak zwana diploma, tak?
Mhm. Ty teraz robisz czwórkę, tak? Czy...
Um, ale czwórkę się już robi za granicą, nie można zrobić tego w Polsce, można zrobić w Londynie, można zrobić w Austrii.
Tak. Mhm. I on mocno wyjazdowy, prawda?
Um, mocno wyjazdowy, czyli musicie, no i to...
Czyli można... Teorię można w domu, ale to nawet trzeba jeździć na, na spotkanie.
Tak, tak, tak. Każde, każde spotkanie to jest mniej więcej dziesięć dni wyjętych z twojego życiorysu.
No właśnie.
W trakcie spotkań się i uczysz, i zdajesz egzaminy, masz kilka zjazdów. No i jeżeli chodzi o kwotę, to już musicie się tutaj liczyć z kwotą za sam kurs powyżej dwudziestu tysięcy złotych, plus jeszcze te kilka wyjazdów, noclegów.
Mhm. No ale to już jest taki poziom profesjonalny, rozumiem, że można uznać, że wtedy jakby to jest taki sommelierski, jeżeli na przykład byśmy chcieli startować, nie wiem, w kurczę, Mistrzostwach Polski sommelierów, to pewnie trzeba by było to mieć zrobione, no.
Yy... Tak. Wiesz co, to albo, tak jak mówię, ten drugi kurs, o którym myślę, że warto by było powiedzieć, ale dzisiaj mówimy o tym, co możecie spokojnie zrobić w Polsce, czyli w S E T, albo takie kursy niezobowiązujące jak ze mną.
Mhm. No tak. Mhm.
Um, ale na przykład właśnie pamiętasz, zrobiłam ja wywiad z panią Master of Wine, z Caroline, i ona właśnie zrobiła już w ogóle najwyższy, bo jeszcze po dyplomie może zrobić Master of Wine, czyli ona jest tą osobą, która zrobiła wszystko.
Tak. Mhm. Okej. Mhm. Tak jak nasz Piotrek Pietras i tak? I Adam?
Piotrek Pietras i Adam, oni są Master Sommelier.
A, sorry, przepraszam. A, to jeszcze coś, okej, tak, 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 tak.
To cały czas jest ta różnica. Masz właśnie, jeżeli chcecie się uczyć o winie, to możesz być
Czyli to jest Master of Wine jest powyżej tego seta, a oni zrobili zupełnie jakby inną...
tak, tak. Oni zrobili tak zwanego C M S-a, czyli Court of Master Sommelier, i oni są Master Sommelier, czyli albo możesz dojść do tytułu Master Sommelier, albo Master of Wine, ale tak czy siak, Master of Wine po prostu nie ma aż takiego nacisku na pairing, na pracę w restauracji.
Okej. Mhm. Dobra. Albo Master of Wine, okej. Mhm.
To jest cała różnica, ale wiedza jest bardzo podobna według mnie.
Okej. Więc jeżeli, słuchajcie, jeżeli chcecie znaleźć e, takie kursy, czyli jeżeli chcecie w tym uczestniczyć, no to e, oczywiście e, wpisujemy sobie w S E T e, w Google e, i najprawdopodobniej znajdziecie jakąś fajną szkołę w waszej okolicy, tak żeby było w miarę blisko.
O.
Jedna tylko rekomendacja z naszej strony, mianowicie poczytajcie sobie trochę o tym, kto prowadzi. E, poczytajcie sobie o doświadczeniu tej osoby, czy to jest tylko teoretyk, czy może to jest osoba, osoba też, która pracuje na przykład gdzieś w gastronomii. Na pewno im bardziej doświadczony, im bardziej utytułowany, tym lepiej dla Was, bo będziecie mieli ciekawszy kurs i jeszcze w dodatku pewnie większą wiedzę przyswoicie, albo będzie to w jakiś lepszy, trochę ciekawszy sposób może przedstawione.
Mhm.
One się też różnią, tam z tego co ja wiem, cenami, dlatego że jest jakaś tam lista maks-, Win, które powinny się pojawić, w sensie regiony, konkretne typy, ale to już jakby do tej osoby prowadzącej należy wybór tego konkretnego wina.
Cenami trochę. Tak.
W związku z tym możecie trafić i na bardzo fajne, ale też drogie i na czasem słabsze, tak, ale tańsze, więc te ceny się, się trochę różnią.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jeżeli zbierzecie, bo to też jest inna opcja, jeżeli zbierzecie jakąś grupę, to czasem można w ogóle się zgłosić i tak naprawdę jako grupa razem zrobić sobie taki kurs, szczególnie tą jedynkę na przykład, czy dwójkę.
Mhm. O, spokojnie.
Wtedy tak jakby na zamówienie specjalnie dla nas to jest robione, można sobie dobrać konkretne też wina i być może jesteście w stanie trochę wtedy cenę negocjować, ale nie dużo, te różnice nie będą duże. Podsumowując, jedyneczkę robimy w weekend, kosztuje około osiemset do tysiąca złotych, dwójeczka to jest już tam z cztery do sześciu spotkań, dwa i pół tysiąca, trójeczka, mega wydarzenie, około trzech i pół, czterech tysięcy i tu już faktycznie trzeba poświęcić dużo czasu też na samą edukację, znaczy na edukację samemu, na teorię, ale, ale warto.
Kilka spotkań. Mhm. I to wszystko w Polsce. Warto, ojej, jak warto.
Zdecydowanie warto, jeżeli Was to interesuje, jeżeli chcecie się rozwijać w tym kierunku, warto, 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 mhm. nawet jeżeli nie chcecie zawodowo w tym kierunku działać.
Tak, spotyka się fajnych ludzi, pije się fajne wina i spędza się dobrze czas, a trochę stresu na egzaminach też nikomu nie zaszkodziło.
No a potem można sobie posnobować trochę na kolacjach różnych i tak dalej, wiecie, jak to.
Dokładnie.
Opowiadaliśmy już Wam o tym, jakie mhm. fajne pytania można zadawać. Kochani, dzięki jeszcze raz, że byliście z nami. Pamiętajcie, lajkujcie, subskrybujcie, dużo subów prosimy, komentujcie pod spodem i mamy nadzieję, że zobaczymy Was w następnym tygodniu.
Napiszcie nam również, czy chcecie oddzielny odcinek o kursach dla sommelierów, tych sommelierskich. I pamiętajcie, pijcie odpowiedzialnie. Do następnego razu. Pa!
Pa! Jeśli podobał Wam się ten odcinek, to szczególnie polecamy nasz odcinek i spotkanie z Adamem Pawłowskim.
Oraz z Piotrem Pietrasem.